Siemanko wam wszystkim, z tej strony Drakei i powracamy do mojego zagrajmy z gry Dead Space 2. Czy wszystko mam odpalone? Tak jest, dobra. Ostatnio ulepszyliśmy swoją stazę już prawie na full i teraz możemy śmigać dalej. Ostatnio zostaliśmy zdradzeni, w ogóle tam miotali nam jak szatan po prostu. O, tutaj sobie trup lewituje. Aż...
Entering zero gravity.
Fuck the system, nie chodzimy, lecimy. Dobra, nie będziemy nadużywać tej funkcji, bo tego się przez to zagubię jeszcze bardziej. Czemu jesteśmy bez grawitacji, mimo tego, iż jesteśmy tak jakby w środku? Nie do końca ogarniam.
Warning.
Okej, wszystko płonie.
Fire suppression system malfunction. Please manually oxygen supply to contain the fire.
O, super.
Non-essential personnel may
Wysyłam cię do piekła. Powiedz mi, jak tam było. Okej, przeżył to całkiem nieźle. Okej, tak, oczywiście popsuł się system gaszenia ognia. I my jako inżynier musimy coś z tym zrobić. Wyjebmy to tu. Weźmiemy to coś.
Attention. Oxygen output falling to 66%. Service station has been notified.
A, no tak, no tak, tak.
Warning. Oxygen output falling to 33%. This area is now below life support levels. Please verify your personal
Dobra, potrzebujemy chyba zebrać te wszystkie baterie. Tam nie przejdziemy, bo ogień spali nas chyba nieważne, czy będziemy lecieć, czy iść. Czy tutaj to mogę podnieść? Nie, to jest jakaś dziwne chuj wie co. Okej, tutaj... A jestem kurwa głupi, przecież ja mogę latać. <laughs> No tak. Ui. A może wyrąbmy okno i niech próżnia wciągnie płomienie. Nie, niestety tak fajnie nie ma. Promienie, płomienie. Nie wiem, co powiedziałem. Opsa. Dobra. Sporo zwiedzania będzie w tej lokacji, to na pewno. Przez ten cały myk z brakiem grawitacji. Dobrze, że przynajmniej tlen jest. O, okej. Aha, musimy pozbyć się tlenu, by... Dobra, ogarniam, żeby zadusić płomienie. To ma totalny sens. Dobra. Okej, dobra, wyjebmy baterię. Tak, musimy zgromadzić wszystkie baterie, żebyśmy wiedzieli, gdzie są, żeby potem, jak już płomienie się jakby zagaszą, żebyśmy wiedzieli, jak je szybko umieścić z powrotem. Tylko nie mam pojęcia, gdzie zaginęła jedna z baterii. I to jest kurwa problem. Bo jebłem gdzieś w pizdu. To mogła nie być moja najlepsza myśl w tym zagrajmy. Dobra, jedna lewituje sobie tutaj spokojnie. Druga jest tam, dobra. Chodź tu. Tu, stój.
Tu. I teraz lecimy na górę. I wyciągamy ostatnią baterię. I to powinno sukcesywnie gdzieś to, o właśnie, do stabilizacji, zagasić płomienie. O właśnie. I w tym momencie płomienie z jakiegoś powodu dalej się palą.
Oxygen output is zero. This area is unsafe for habitation.
Okej, dobra.
Oxygen supply.
Teoretycznie powinniśmy włączyć to z powrotem i płomienie powinny dalej być zagaszone, prawda? Okej.
Oxygen output falling to 33%.
Chuj, jak szaleć to szaleć. Wkładamy teraz wszystko z powrotem. Włączamy tlen jak był.
Personal oxygen supplies.
Bo to będzie, że my rozjebaliśmy, nie no wiecie, a nie można tutaj zjebać i potem zostawić. No dobra, tutaj jakieś płomienie, mimo tego, że nie ma tlenu, to jakieś płomienie tam zostały, niech będzie. Powiedzmy, że wierzę w tą ich naukę. Ale lećmy dalej, tak, teraz mamy taki dziwny z jakiegoś powodu filtr, mimo tego, iż powietrze tam nie ucieka. Nie mam pojęcia, co mnie atakuje. Ale boję się tego. Dobra, to te frajery małe. Ui, uniki. Dobra. Huh. Ty, dawaj. I ty. Dawaj. Jezus, dzwon mi z tym całym syfem latającym dookoła. Ciemno jak w tyłku i po prostu mech. Bo póki co chyba naszym questem jest... O, super. Dobra, mamy grawitację z powrotem. Czy mamy teraz... O, tak, znajdź drogę do właśnie transportu. To ma sens. To ma sens. Wszystko ma kurwa sens. Bateria. O, mamy z powrotem kolory tak jakby.
Please replace the power unit to use the elevator.
Aha, dobra, muszę wymienić baterię. Jebnę to w pizdu. Ej, niewidzialna ściana. Dobra, musimy wrócić tam.
Entering zero gravity.
Dobra, przynajmniej nie ma tego dziwnego filtru na ekranie. Minąłem, nie? Dobra, pierwszą lepszą niech będzie ta. Ta typowa Dead Space'owska zagadka z przenoszeniem przedmiotów. Klik, proszę, ta śmiga. No i jak tutaj ślicznie się zrobiło, nie? Od razu.
Przy następnym save'ie sobie zakończymy. O, come on! Weź ludzi nie strasz. Oh, give me a break. Sobie mogę się pozbyć tego trupa stąd.
Isaac, the steps. He wants me to follow the steps. Step 1, crawl into the dark machine.
Stross, calm down. He can't hurt you.
He wants me to go into the dark machine, Isaac. I can't go. She's in there. She's waiting for me.
Stross!
What the fuck?
Oh God, oh God, oh God.
Stross, listen to me. You need to keep moving. Can you get to the train? Can you do that?
He's coming. Can't talk.
Okej, najwidoczniej iluzja, którą wytwarza ześwirowany umysł Strossa. Chce, żeby podjął się pierwszego kroku i wszedł do jakiejś mrocznej machiny czy coś takiego. O, świetnie, mamy tutaj save'a. Jednak on się tego boi, ponieważ tam może czekać ona, kimkolwiek ona jest. Tak samo nie wiem, kim jest on, tak samo nie wiem, kim jest ona. Generalnie niewiele wiemy póki co. Okej, mamy tutaj noda. No sobie z pewnością zabierzemy. No, to już wszystko przepalane w pizdu. W chuj roboty. Okej, dobra. I tutaj sobie zakończymy. Jezu, ale ten... Jezu, dobra, okej, to jest dopiero 7 minut. Kurwa, mać, nie zresetowałem stopera. A ja mówię, wytyfy, czemu mi tak ten odcinek szybko zleciał? No dajcie, że spokój w ogóle. Mój umysł mnie mindfuckuje i w mech. Tak, nie zresetowałem stopera od nagrywania poprzedniego odcinka i wiecie, czas poprzedniego odcinka dodał się do tego i teraz z 7 minut zrobiło się 30 na stoperze. Ja mówię, wytyfy, jakim cudem, wiem, że gra mnie wciąga i w ogóle, nie, ale no come on, przecież dopiero co się witałem, tak dopiero co zacząłem myśleć. O kurwa, już wiem, z czym tutaj będę walczył. Z tymi chowającymi się jebaczami. Nienawidzę ich. Jawnie ich nienawidzę. Dajcie, że spokój. Co to jest, kurwa? Ta! Do Seekera, co? Nie, do detonatora, tak. Fajnie, jakbym miał detonator czy coś, nie? Dobra. Chodźcie, brzydale. Pobawimy się. Pobawimy się w chowanego. Tylko jak znajdę, to głowę odstrzeliwuję, więc sorry. O, dobra, dzida. Okej, przeżyję. Co to jest? Staza. Tam jest szafka. W Dead Space 3, którego już, jak mówiłem, przeszedłem wcześniej, jeśli uderzyło się dwa razy w przycisk od sprintu, to Isaac turlał się. Niewątpliwie miłe urozmaicenie! Chodź tu. Plecami do ściany, to najważniejsze, kiedy się z nimi walczy. Chodź tu.
O! Jebany, czołga się. O! Nie, nie ma stazy. Nie, dobra, jest staza. A, dobrze, że ulepszyłem stazę. Tutaj jeden spierdolił. O, wypieprzaj. Dobra, tam jeszcze jeden hasa. Skąd wylecisz, cwaniaczku? Tu jesteś, chodź tu. Bum! I po nogach, i po nogach. I ręka. Ręki też nie masz. Dobra. To było proste. Naprawdę staza w tej grze to jest po prostu strasznie, strasznie OP sprawa. Jednocześnie jednak widać, że działa, bo tak, nawet fabularnie jakby się na tym zastanowić, to jest nawet tyle tego sensu. W końcu Isaac nie jest żołnierzem, nie musi mieć jakiegoś super refleksu ani super cela, więc to, że pomaga sobie swoim narzędziem pracy, bo właśnie staza służyła do tego, by pewnie tam hamować jakieś urządzenia, żeby tam, nie wiem, jakieś tegesy naprawiać czy coś takiego. No to właśnie wykorzystuje swoje narzędzie pracy do walki. To jest strasznie fajna sprawa, więc ma to sens. No i spowolnienie czasu jest po prostu zajebiste, przyznajmy sobie to. Tak, już widzę wypominających was, nie, wypominających mnie, was w komentarzach, o, bo się zarąbałem w zdaniu. To, że chciałem zakończyć odcinek po 7 minutach. Tędy, czyli oczywiście haksujemy urządzenie. Dobrze, że każdy z paneli wygląda dokładnie tak samo. Najwidoczniej jakaś znana firma kosmiczna je tam produkuje. Okej. Bom, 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 bom i ten dźwięk. Cześć. Spierdalaj. Dużo zwłok. Spodziewam się tego pterodaktyla dziwnego.
Isaac, he's gone. Listen, the steps can destroy the marker. Step 1, crawl into the dark machine. Step 2, the screws go tight all around.
I don't understand.
Oh, God, he's back. No, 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 no!
Okej, tutaj Stross powtórzył się na temat tych kroków, o których wcześniej nam mówił, że jakieś tam wypełnienie jakichś kroków może zniszczyć marker. Krok pierwszy to wejść do ciemnej machiny. Drugi to kiedy śruby są... Wow. Kiedy śruby są za ciasne, to tutaj nie dokończył, bo powiedział, że on wrócił i przerwał nagle.
No tam się ktoś napieprza. Ej, to jest to samo centrum, ewidentnie my tutaj kręcimy kółka. No to, no come on. Hej, hej. Nie, nie do mnie.
Come on!
Biegnę ci pomóc. Ale ty wpierw pomóż mnie.
What? What? I'm still here!
Hej!
Hey, hey!
No. You stay back. You want to talk? You talk from there.
Jasne, spoko.
Don't say you're here to help. The last person who said that tried to kill me.
Hey, take it easy. I'm not gonna hurt you.
Yeah, you got that right. You try it, and you're dead.
Okej, dobra, spotkaliśmy dziwną panienkę. Tutaj jest troszeczkę narwana, ale w sumie czego jej się dziwić. Dobra, pozwiedzajmy troszeczkę. Tak, dokładnie tym wejściem wchodziliśmy do kościoła unitologów. Pamiętam ten symbol tutaj. Dokładnie. Prowadzeni fałszywymi wskazówkami Dejny. Wredna suka. Dobra. Zobaczmy, czy tutaj ta pani może nam pomóc.
Look, I think we got off to a bad start here. I'm Isaac.
Ellie.
A, to jest Ellie!
What do you want, Isaac?
I'm trying to get to the transport hub. I need to get to the government sector.
What do you think we were trying to do?
To samo?
Hey, I can help you. Besides, we got a better chance if we stick together. Don't you agree?
It's not a chance, Isaac. Other people are just a liability. I'll release the door lock. But after that, you're on your own. And please, don't follow me, okay?
Wait. Wait.
Okej, poznaliśmy Ellie. A potem będzie dosyć istotną postacią. Będzie super istotną postacią, co ja gadam. No i no cóż, ucieka stąd. Ucieka stąd tak samo jak my, jednak najwidoczniej ktoś ją tutaj już groził jej śmiercią po tym, jak zdobył jej zaufanie, bo nie chce nam zaufać. Mimo tego, że siedzimy tym razem. Tutaj oczywiście Isaac zasugerował współpracę. Jednak, no, powiedzmy, że nic nie zdziałał. O, schemat, cudownie. No nie, no come on, no. Schematu sobie nie odpuszczę. Pocisków do detonatora nie potrzebuję, a przynajmniej nie aż tak dużo. Dobra, mamy narąbane stazy. Nasza staza powinna w ogóle tam, wiecie, trwać dłużej tak jakby, więc nie potrzebujemy aż tylu jej uzupełnień. Dobra, i śmigamy tą samą windą co ona. W końcu zmierzamy w tym samym kierunku.
Fajnie było odnaleźć sklep, bo chciałem oddać schemat i te dwa półprzewodniki sprzedać. O! O! Jezu, dobra, to było głupie. Chciałem złapać ten, wiecie. Tą minę. Dobra. Schemat oddany i sprzedajmy półprzewodniki. Sprzedajmy naboje do detonatora. Mamy 18 tysięcy. Myślę, że tutaj sensowną decyzją jest iść te nody póki co. Tutaj innej broni chyba póki co nie potrzebuję. Nie jestem pewien. Nie czuję, żebym tutaj wymagało czegoś ode mnie. Więc jestem za tym, że póki co iść po prostu w nody. Ewentualnie może... Dobra, kupimy Javelina. Tylko po to, żeby sprawdzić, jak będzie się sprawować. Bo jestem ciekawy tej broni, szczerze powiedziawszy. Będzie chyba miała bardzo podobny efekt do tego, jak wystrzeliwuje się pociski właśnie, znaczy te odrąbane kolce od nekromorfów właśnie. Można i tak. Dobra, zapiszmy sobie, teraz mam już 17 minut, tak, kontroluję to w dalszym ciągu, tak, teraz patrzę na kompa, po prostu na licznik tam czasu nagrania audio, a nie na stoper, więc mam teraz pewność. Widać, że ta w ogóle infekcja nekromorfów jakby postępuje, ponieważ no, kiedy ostatnio szliśmy, to jednak nie było tutaj tych rzygaczy na ścianach, nie? Jak kupiliśmy, to korzystajmy. Za mną? Za mną nic nie ma, na szczęście. Fajne jest to, że tak jakby ten pasek stazy widać, on ma tak jakby teraz przełączenie, czyli widać, że się wydłużył. Tak mi się przynajmniej wydaje, ewentualnie to jest jakiś, nie wiem, dziwny teges na pancerzu Isaaca. O, node, cudownie, cudownie, nody. Mamy tu jakiś, nie wiem, sklep chyba z zabawkami albo figurkami. Fajnie to wszystko wygląda. Chciałem więcej, powiedzmy, gier w świecie Dead Space, ale chciałbym ich bardziej w zestawieniu takim jak teraz, czyli po prostu właśnie jakieś miejsce, gdzie kiedyś było życie, bo wiecie, no wiadomo, że Dead Space nie może być w miejscu żywym po prostu, a gdzie kiedyś było życie. I tak, żeby móc się przekonać, jak to uniwersum tak naprawdę wygląda, ponieważ trójkę niestety znów osadzili bardzo podobnie do jedynki, bowiem w miejscu, gdzie życia już nie ma, czyli znowu mamy zero, tak jakby mamy te wysamotnienie. Poza faktem, że postanowili, że zrobią to w koopie, dlatego nie ma efektu wysamotnienia.
Czyżby tutaj nie można było łapać tych żygowin? To problem. Chciałbym jednak kolec, a nie kurwa ciało. Dziękuję. Kurwa, ale pięknie tym rzuciłem. Piona, czy coś. Ciało, czy coś. Ciało ponownie. Chciałbym jednak kolec. O, okej. Gościu umarł chyba, nie wiem, wykrwawił się czy coś. Ty na pewno nie żyjesz? Na pewno. Dobra, niech będzie. No bo jednak przez właśnie te samotnie nie można jakby poznać uniwersum tego Dead Space'a. A widać, że to uniwersum coś sobie ma, bo i tam wiadomo ten rząd kombinuje z tymi markerami. Generalnie wszyscy kombinują z markerami, a nie do końca nawet wiadomo, co to jest ten marker. Bo to tam w trzeciej części pod koniec się tam bardzo wszystko jakby mgliście i tak wyjaśnia, czym naprawdę są markery. A tak naprawdę nie wiadomo, co to jest, tylko że wiadomo, że ludzie chcą to wykorzystać, bo to jest źródło energii. I taka tradycyjna gadka, nie? Kurwa, cały czas te... O, Jezu Chryste, co to było? Sufit? A nie, to ty, ty brzydalu, chodź tu. Nie, to ten brzydal. Dajże, kurwa, spokój. A, jestem spowolniony. Biegnij, Isaac, biegnij, dobra, dziękuję. Super. Chciałem go zabić kolcem. Dobra, nieważne. Kurwa, zażygany jakimś syfem, cudownie. Hej, nie chciałem zapisywać. Gro. Anuluj operację sejwowania, dziękuję. Dobra. Detonator, mimo tego, że go nie potrzebuję. Zaraz go generalnie mogę sprzedać na przykład. Czy te dalej chrumkające nekromorfy tutaj są? Tak, gdzieś tutaj są. Here you go. Te miny też się zawsze chwycić, na przykład użyć do walki. Zaraza cały czas się rozszerza. I to można nazwać zarazą. Ty, brzydalu. Nie mam pojęcia, po co go wpierw spowolniłem. Dobra, tego, że oczyścimy to pomieszczenie. Mamy już 21 minut. Myślę, że to jest dobry moment na koniec tego odcinka. Dobra. Okej, teraz już na 100% pewnie. Dzięki wam bardzo za uwagę. Wybaczcie ten mały fail właśnie wcześniej. Ile my już w ogóle w to gramy? 3 godziny, o kurde. Dobra, w takim razie dzięki wam jeszcze raz za uwagę. Nie wiem, jeszcze razy to powiem. Zarąbałem się na końcu. I do zobaczenia już w kolejnym odcinku, jak zagramy z gry Dead Space 2. Trzymajcie się ciepło i uwaga na nekromorfy. See ya.